Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu pokażę Wam, jak dodać nagłówek oraz stopkę do drukowanego dokumentu w programie M S Excel. Najprostszym sposobem będzie przejście do zakładki Widok, a następnie wybranie układu strony, widoku układu strony. Nasz Excel zostanie podzielony wtedy na po prostu strony na kartki. Na każdej kartce w górnej części będziemy mieli trzy części nagłówka, po prostu trzy pola, które będziemy mogli wypełnić odpowiednią zawartością. Po kliknięciu na którekolwiek z tych pól w naszej wstążce na samej górze pojawi się zakładka Nagłówek oraz stopka. W tej zakładce wybieramy, który element znajdzie się w którym polu, lewym, środkowym czy prawym. Przykładowo, tutaj w nagłówku po lewej stronie możemy dodać numer strony. Na środku dodajmy bieżącą datę. Natomiast po lewej stronie dodajmy nazwę pliku. Klikamy obok i teraz na każdej stronie mamy numer strony, datę oraz nazwę pliku. Na dole strony zrobimy to samo, ale tym razem ze stopką, czyli stopka również będzie podzielona na takie trzy segmenty i do tych trzech segmentów będziemy mogli dodać na wstążce w zakładce nagłówek oraz stopka któryś z tych elementów. Możemy dodać numer strony, który jest na górze, więc po lewej stronie dodajmy liczbę stron. Na środku dodajmy bieżącą godzinę. Po lewej stronie, po prawej stronie możemy dodać pozostałe elementy, między innymi nazwę arkusza, nazwę pliku, ścieżkę pliku. Możemy również dodać zdjęcie, które będzie wyświetlane na każdej stronie. Jeżeli interesują Cię szkolenia z programu Excel, chciałbyś zapytać o najlepsze rozwiązanie dla Twojej firmy albo indywidualne szkolenie, napisz na biuro małpa u i r p kropka p l. Sprawdź również moje szkolenia na Udemy. Są wysoko oceniane, warto sprawdzić, warto przetestować. trzydzieści dni gwarancji zwrotu pieniędzy. Zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału. Raz w tygodniu dodaję film dotyczący programu Excel bądź wdrożeń Basic.